To tam dochodzi do takich partii, to już po 200-300 metrów idziesz w takim tunelu. I nie daj Boże.
Daniel tu opowiada, a my rozpoczęliśmy właśnie nowy odcinek i w tym momencie Grzegorz będzie miał świetną pamiątkę. Grzegorz Geopasja, duży człowiek i właśnie przez tą dziurę, przez którą ja tydzień temu wchodziłem.
Hello.
<laughs> Dasz radę?
Próbuję.
No najwyżej odkopiemy trochę jeszcze.
Najwyżej rękoma odgarniaj sobie na boczki.
No spokojnie. Bo ja też myślałem, że jest...
Chyba się wycofam trochę.
Co, nie wchodzisz?
Podbiera, musi sobie podbierać.
Nie, wejdę tylko.
No generalnie tu można podkopać. Dzień dobry, drodzy moi, tak mało mnie widać, bo ja tu jestem pod lampką. O, okej, witajcie.
To znowu my.
Ciąg dalszy to znowu my. Tu ze mną Andrzej w drugiej części tej jaskini, można powiedzieć, sztolni. Jeszcze drugi Andrzej i Daniel. Daniel dzisiaj o dziwo nie na pierwszy ogień.
Robi za support.
<laughs> Natomiast my dzisiaj tutaj kontynuujemy naszą przygodę, niesamowitą przygodę, bo przeciski są coraz, coraz to mniejsze. No i zobaczcie, właśnie tu będzie dobrze widać, jak wchodzi Grzegorz. Dosyć trudne wejście tu jest, chociaż ten przecisk jest taki niezbyt, niezbyt jakiś długi.
Tak, jedyne co jest w nim trudne, że on zakręca w prawo i jest punktowy, tak, i jest pod górę, także no, grawitacja robi
No.
No ja chyba przez ten brzuch nie wejdę.
swoje.
No to odkop tam troszkę.
No.
Weź kamień i kamieniem jeszcze odkop.
Tak, spróbuj, no możesz zagarnąć.
Najwyżej będziemy cię wyciągać za nogi albo wpychać z głową. Dobijemy nogą. Tak mi chłopaki tłumaczyli <laughs> ostatnio. Dobra, spróbujemy Grzegorzowi trochę odkopać w takim razie. Może rzeczywiście <clears throat> zrobimy to jakoś... No, ja tu latarę zostawię. Ciepło tu jest, kurde, na dworze jest zimno, a tu jest gorąco wręcz.
Przyjemnie.
Tu masz takiego łupka fajnego.
Czekaj, czekaj. Żebym nie był niemiły, to po prostu zgarnij to dłońmi.
Tak wygląda powiększanie wejścia. My sobie w tym czasie
Mam tam.
pooglądamy. Kurczę.
I jak możesz, zgarnij sobie, Grzegorzu, to na boki.
Dobra.
I myślę, że teraz
Prześlicznie tu jest. Niesamowite. To trwa akcja powiększania w tej chwili tego wejścia. I przy okazji będzie dużo łatwiej <laughs> wyjść. Ale tu rzeczywiście ten podkład, on jest taki bardziej piaskowy jak skalny.
jest się z czego odkopać.
No. Także...
Dobra, wybieraj sobie to dłońmi, zgarnij.
I powinieneś się już zmieścić bez problemu.
Masakra, jak tu jest ładnie. Możecie powiedzieć, że marudzenie takie, ale to nie jest, drodzy moi, naprawdę marudzenie, bo te sztolnie są po prostu śliczne. Grzegorz kończy odkopywanie i za chwilę się tu do nas dostanie. <laughs> Znalazł sobie przyrząd.
A strefa.
Drugie życie widelca rowerowego.
Wigry 3.
Co jakieś wigry?
Ważne. No, na Wigry wygląda. Ja kiedyś miałem rower, który się nazywał Czajka. I muszę przyznać, że ta Czajka naprawdę robiła świetną robotę.
Może trzeba sztolnię nazwać Wigry.
No stwierdziliśmy, że...
Może być. To też to nie jest głupi pomysł.
Albo dobra, no.
Nie ma problemu, to jest dobry pomysł.
Żebyśmy tylko jeszcze numer znali.
No tak jak będzie tak chochlował, to na bank zmaże.
Co zmarzę?
Numer z
<laughs> Zobaczcie, żeby nie było, że to jest mała sztolnia. Świetnie to
Nie, jest spora, sporych rozmiarów.
Komorka taka... <clears throat> Mówi, że to była wydobywcza.
Tak, wybrali stąd co mogli.
No to dawaj, Grzegorzu. Ciężko jest wleźć.
Bokiem, głowa całkiem bokiem.
Całkiem bokiem. O, i teraz nogami przede wszystkim.
Żeby nie przeszkadzała. I pracuj stopami, odpychaj się.
Odwróć głowę, odwróć głowę. Na bok. O tak, o tak.
Tak, tak będzie ci lepiej. I odpychaj się lewą ręką. Ona też ma ci pomóc.
No.
I niech mi teraz ktoś powie.
Już jest lepiej, już jesteś dalej niż byłeś.
No.
Co, przechodzi brzuch?
Przechodzi.
No i super. I widzisz, i teraz będziesz miał motywację, że jak będziesz chciał wejść do następnej sztolni, zobaczyć kolejne kamienie, to warto pobiegać.
Klasa.
<laughs>
A namiary do mnie masz, że ci znajdę takie dziury. Będziemy robić weryfikację. Czy biegałeś?
O panie, pięknie tutaj.
Piękna, nie?
My tu czekamy na coś bardziej konstruktywnego, kogoś od kamyków, więc...
Tak. Jest, mamy Grzegorza już. Geopasja nam się pojawia. Cyk.
Geopasja podziemia.
Tak. A, to czyli co, 5 lat nie robiłeś nic pod ziemią?
W takich sztolniach ciasnych.
Aha.
Zwiedzałem tylko te takie, gdzie się wchodzi turystycznie bardziej.
Ogólnodostępne. Grzegorz, pierwsze wrażenia.
No rewelacja, to jest to, co kocham najbardziej. Wszystko pięknie widać.
A powiedz to, bo Andrzej, dobrze, nie będę sugerował. Od czego to może być? Do czego to może być?
Napisy?
Tak.
Nie, ktoś sobie po prostu sprejował.
Myślisz, że to jest
Mówisz, że sprayem?
Moje
spray?
Ja myślałem, że od świecy
chyba. Czy...
Od świeczki.
dymione.
Albo... A może być o świecy, tak, faktycznie. Czekaj. Ściera się to? A!
Ściera się.
No to świecy. Czyli ktoś sobie oznaczał. Tony Halik tu byłem, nie?
Tak. A tutaj są drapane jeszcze.
Słuchajcie, no są piękne migmatyty.
Ale nie obrażasz nas.
Nie.
<laughs>
Jakbym powiedział szwertmanit, to też nie. Szwertmanit to w Wieściszewicach macie tego sporo.
Megmenity.
Migmatyty.
Migmatyty, o Jezu, takie nazwy.
Coś pomiędzy.
A to już taki proces ultrametamorfizmu, gnejsu, z anateksis.
Jednym słowem zmielona skała dla mnie, nie? Mocno zmielona skała ze wszystkim.
Nie, częściowo nadtopiona.
Nie, to jest zwykła taka rzecz. To megmatity i temu podobne rzeczy.
I amfibolity tu jeszcze są, te ciemniejsze skały.
Aha.
I tam, gdzie się pojawia amfibolit, to często przy nim właśnie są soczewy marmurów, które były właśnie wydobywane tutaj.
Soczewy wapienia.
A czy tutaj jest gdzieś marmur?
Zaraz znajdziemy. A zobaczcie tą powierzchnię. To jest lustro tektoniczne. To jest miejsce, gdzie naturalnie skała się przesuwała i tak je wygładziła. Po tym kontakcie. Te miejsca są najbardziej niebezpieczne, bo właśnie po tym cała skała odpada. Tu kolejne lustro tektoniczne, tak.
Odspaja się w tym, tak?
Tu jest piękny widok tego. Ekstra, cudowny. Widać takie rysy ślizgowe. Czyli pięknie widoczna jest ta tektonika. A marmur tam jest chyba.
Tu gdzieś mamy. Aha, to jest marmur.
Żyłę nawet widać pozostałość, nie?
Tak, to są już, ale to jasne, to jest na przykład już kwarc. Ta żyłka pośrodku to jest kwarc, a marmur jest to.
Czyli też się przydaje.
Taka charakterystyczna cukrowata to też jest marmur.
A tu? No to czemu przestali tutaj wydobywać? Bo rzeczywiście.
Bo było za mało i za dużo było innej skały.
Aha.
I trzeba było resztę.
No i wartość urobka była już taka mało wartościowa pewnie, nie?
Mhm. A też do pieca nie będą rzucali ze skałą płoną, bo to wtedy parametry Watma, tak.
Bo to odpad, nie?
A taki piec pokazywałem wam 2 tygodnie temu, o ile dobrze pamiętam.
Bo to odpad.
Czyli co, ładnie, nie?
No.
Kolorowo.
Super to wygląda.
Ale widzieliście, jak mu się oczy świeciły. Właśnie na tym polega. Ja widzę, że Andrzej i Daniel to są ludzie, którzy spełniają marzenia, którzy powodują, że ludzie się uśmiechają. No bo tak jest. Ja też wszedłem w kilka takich miejsc, w których nigdy w życiu bym nie wszedł. Tak samo jak dzisiaj zresztą. Nie sądziłem, że wejdę w takie miejsce.
I masz tak blisko pod domem, nie?
No nie.
<laughs>
A teraz będę miał kilometr równo do Erdmana.
No ale... <laughs> Ale poczekaj, poczekaj, bo teraz Grzegorz będzie tu przychodził w każdej wolnej chwili <laughs> posiedzieć sobie.
Jak będzie się powiększać, to znaczy, że był z młotkiem i przecinakiem. <laughs>
<laughs> Ale powiedz, to miejsce jest bezpieczne, czy nie?
Tutaj nie do końca.
No tu widać, jak się odspaja, prawda?
W tych innych sztolniach, w Borsuczej, tam trochę bezpiecznie jest, tak, z komorą.
Z komorą jest lepiej zachowana.
Tu jednak mocno jest to tektonicznie zmielone i widać te lustra, więc to wszystko się uspaja. Widać to całe głazowisko to pojechało nam z góry. Ale cały chodnik tam wcześniej jak jest kuty, to jest bezpiecznie.
Ręcznie to jest odporne, prawda?
Tak, to jest w caliźnie gnejsowej.
No dlatego tam się nic nie wydarzyło, nie?
On ma taki mały przekrój, jeszcze jest ładnie wyprofilowany, to będzie tysiące lat wytrzyma.
A jeżeli ktoś z Was lubi trochę mniej hardkorowe rzeczy, miejsca, to oczywiście do Grzegorza na kanał można wbić, tam znaleźć z ziemi parę rzeczy. Grzegorz prowadzi takie, nazwijmy to kursy, bo chyba można powiedzieć, takie warsztaty kamieniarskie, <laughs> ale nie trzeba nagrobków wybijać, tylko się rozbija kamienie i pojawiają się tam różne dziwne, dziwne odciski.
Warsztaty w terenie.
Między innymi to są
Odciski paproci różnych w Wałbrzychu.
paproci przede wszystkim.
Ale dodam jedną rzecz. W sztolniach nie kujemy. Mam zasadę, że to są obiekty górnicze, historyczne i nie wydobywamy żadnych minerałów w sztolniach. Jedynie ewentualnie jakąś próbkę, która jest luzem, coś odpada tak, ale szukamy powierzchniowo, nie?
Coś z ziemi.
Sztolnie jednak zostawiamy takie, jakie są, bo to są cenne obiekty.
Sami słyszeliście. To są pewne zasady. Urbex i przy okazji tego typu rzeczy. No stosujmy się do tego, a będzie nam dużo milej. Do zobaczenia za chwilę. Nie, wiecie co, to jest po prostu jakiś w ogóle horror. Właśnie mi wypomnieli, że Daniela zasypałem w sztolni. No tak, no trochę go zasypałem, ale tylko trochę. Dobra, <laughs> w ogóle nie nabijajcie się. Poddaję Danielowi kamerę. Daniel będzie wychodził pierwszy.
Dobra. Ja wyjdę i nagram Tomka. Idziemy tam.
Straszne to będzie.
Najbardziej niebezpieczne zrobiliśmy sztolnię Posądzy, nie wiem, czy słyszeliśmy tu Krakowem.
To będzie straszne. Tu cała ekipa.
To kopalnie siarki, które są blisko powierzchni, można zobaczyć stres naftowo.
Idziemy do tyłu. Jak będziesz, Tomku, wychodził, to zgaś sobie latarkę.
Że tam się nie ma nic
Dobra, bo ona świeci dosyć mocno.
To będzie lepiej. Tak, będzie lepiej widać.
Kopalniami siedzieliśmy 9-10 godzin, płyliśmy za minerałami. No i się ja tam byłem w ogóle spać i na mnie po prostu co chwilę
Kapało, zbudowało tu z góry.
tak, sypało się, ja się tak przekułem się.
A czemu on nogami do tyłu wszedł?
No bo on musi się przodem.
Ach, rozumiem.
Dobra, Tomku, zapraszam, głową do przodu sobie idź.
Faktycznie w sztolni płyliśmy za minerałami.
Kurwa, tylko jak tutaj się obrócić?
To pytanie, ile ta sztolnia jest zabezpieczona?
Nogi zostaw z tyłu i
Wiadomo,
No, tylko to nie będzie takie łatwe
zanurkuj.
bo to jest w takim stanie, że nikt tego nie zabezpieczył, więc w takiej sytuacji faktycznie można poczuć wydobyć jakieś minerały, żeby to pozostało
tutaj. No, czekaj, bo to nie jest łatwo się tu, kurde, zmieścić.
ten temat, nie? To takie wiele faktycznie oczywiście jakieś tam manuały rzeczy.
Jakby ktoś wątpił i myślał, że mamy tutaj mnóstwo miejsca. Widać to na filmie, że tego miejsca nie ma.
Dobra, już mogę oddychać, bo był taki moment przecisku, że ciężko jest oddychać.
Jeszcze dodatkowo jest z tym zakrętem, czyli nie jest ładnie.
<laughs> Dwóch filmujących.
Tak jest.
Będę gwiazdą telewizji.
Tam jest Andrzej H.
Będę gwiazdą. No. Dobra, to co? To ja tam idę do Andrzeja, tak?
Ja się jeszcze wycofam.
Aha, bo to... Czekaj, a jakbym włączył tą lampkę? Tylko że ją ściemnił. Aha, bo się teraz dopiero rozjaśni.
Jakbyś Andrzeju nam doświetlił ładnie swoją latarką.
Co ty mówisz?
Jakbyś doświetlił nam.
No. Jeszcze?
Nie no, będę gwiazdą po prostu. Słuchajcie, to jest niesamowita sprawa.
Ty sobie wyobraź, że mi ta latarka już padła, Tomek. Ja pierdzielę, no. Ale przypał też.
<laughs>
Zepsuto.
Dobra. Coś mi się wydaje, że co niektórzy nie będą mnie chcieli już więcej wypuścić na taki wyjazd.
Inaczej?
Andrzej H. filmuje. Oczywiście.
W swoim żywiole przekazuję kamerę.
Tak. Tu Daniel. Ten wariat. Bo inaczej go nazwać nie mogę.
Pozytywny, mam nadzieję.
No, na maksa. A co tam jest?
Tam jest korytarz około 12 metrów. Dosyć ciasno na końcu. Możesz sobie iść i zobaczyć.
Ach, to jest wariactwo. Przecież jeszcze, powiedzmy, 2 miesiące temu to ja bym tu absolutnie nie wlazł. Ale jednak, będąc tutaj, trzeba to zrobić.
Andrzej, zabrać ci lampę?
A, trzeba się czołgać. A, i tam się kończy już. I tam mamy koniec go. Czy nie będziemy go tam już dotykać z tyłu. No, ale jest kawałek korytarza. Trzeba się jeszcze wycofać. Patrzcie. Patrzcie, co tu się dzieje. W takie miejsce się nie da obrócić. Chociaż znając Daniela, to on pewnie by się tu jeszcze obrócił.
Tomek, pomału tu nie wchodź.
Uwaga, idę.
No właśnie.
Andrzej, chyba chciałeś powiedzieć, że dupa Tomka.
Uwaga. Żaden problem, my po to tu jesteśmy. Uważaj, Andrzeju. Ja przejdę, idę po Manela.
Tu nie wchodź.
Tu nie wchodź.
Właśnie tu nie wchodź.
O tym właśnie mówi kanał.
Tak jest. Pozdro dla wszystkich oglądaczy.
Tu mamy Andrzeja, który się wysuwa
Tomka i moich. Zapraszamy
Czekam.
na kanały.
na Grzegorza.
Tak.
O, mamy latarkę.
Pozdro.
Wow.
Siema.
Kolejna. Kolejna latarka.
Tak, Daniel po niego poszedł, Grzegorz.
A tutaj, dobra, wyłączyłem. Panie Andrzej, jak wrażenia? No dobrze, nie?
Do to elegancko, nie wiadomo jak tam dalej było, nie? Bo to...
A nie byłeś?
Nie, nie było.
Nie, bo tutaj, słuchajcie, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Zasada jest prosta. Nic na siłę. Jeżeli ktoś czegoś nie czuje, to po prostu tam nie wchodzi. I to nie ma zmiłuj się.
Nie ma lepszych, gorszych.
Nikt nam nie mówi, że musimy, że powinniśmy, bo jesteśmy lepsi. Nie. Tak jak powiedział Andrzej, nie ma lepszych, nie ma gorszych. Wszyscy się bawią tak, jak lubią, jak potrafią, jak umieją i tak dalej. Zobaczcie, luzaczek się znalazł. <laughs> Wakacje w sztolni.
Czasy pod gruszą.
Już się śmialiśmy, że Grzegorz będzie tutaj przychodził w każdej wolnej chwili. Posiedzieć sobie.
Ma co dłubać.
Tak wygląda weekend w sztolni. Andrzej H., Daniel i do tego jeszcze tam jest Andrzej
Z. <laughs> Andrzej Z.
Andrzej Z, tak. Chłopaki ciągle jeszcze kanału nie uruchomili, wkurzają mnie straszliwie. A właśnie w tym momencie Grzegorz Geopasja wysunie się za kilka chwil przez otwór.
A powiedz mi, do czego to służy?
Tutaj mam zapasowe baterie, taka podręczna szpejarka.
Aha. Ja też mam podobną. Pokażę ci.
Przydaje się.
Mhm.
Tak, tylko że tam nie można jej przypiąć do paska bezpośrednio, tylko na przedłużce 2 metry za sobą, bo blokuje się niesamowicie.
To tak jak ostatnim razem miałem plecak, torbę ze szpejem miałem przyczepioną do nogi, wyłaziłem z dziury w dwupoziomowej, ciężko było. Nagle poczułem, ho, nie mam, chyba zgubiłem, zostawiłem, dobrze, że Daniel jest za mną. No ale okazało się, że to Daniel mi ją dopychał, <laughs> dlatego jej
Odciążałem cię delikatnie.
po prostu jej nie czułem. To miała być sztolnia, jest...
A do czego ta torba mu dałeś?
Słucham?
Tą torbę do czego mu dałeś?
Tutaj mam...
A.
A nie, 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 tam do Andrzeja mówię. Plecak. Co tam się dzieje?
Grzegorz chciał sobie porobić trochę zdjęć, a cały sprzęt zostawił w torbie.
Aha.
No.
Dlatego dostarczyliśmy mu go.
Tak, widzicie, co tu się dzieje. Do zobaczenia za chwilę.
I się wycofuje.
Wiecie co? To się nazywa weekend w sztolni.
Daniel, tak? Możecie zrobić zdjęcie?
Ja sobie tu leżę wygodnie. Czy zdjęcie ci możemy zrobić?
No, czekaj. Nie, Grzegorza nagrać, który wychodzi.
No pewnie.
No to proszę.
To zaraz go nagramy. A Grzegorz już wychodzi?
Tak.
Dobra.
Ja mogę wziąć telefon i podejść tam pod dziurę.
Możesz poświecić, jakbyś chciał.
Ewentualnie. Nie, to mix tam się wciśnie.
Okej. Tam widać już Grzegorza. Spróbuję zaraz znaleźć moją latarkę, bo nikt tutaj nie chce świecić za bardzo.
Proszę.
O! I teraz już będzie widać dużo lepiej. <laughs> Dawaj, Grzegorzu!
Jakbyś czołówkę zgasił.
Wigry 3.
<laughs> Ta, będzie sztolnia Wigry.
Rozdziewiczamy Grzegorza dzisiaj. Zobaczcie. Idzie, jest dzielny. Wszyscy jesteśmy dzielni jak czterej pancerni. Ja też już gadam w tej chwili jak taki kozak. Jak półtora gościa, który ma doświadczenie wielkie w jaskini.
Przebieg w milach.
<laughs>
Hello.
Hello. <laughs> Już nie będzie geopasja, tylko sztolniopasja.
Tak.
Zobaczcie, następny wyłażący. No to jest akurat taki kawałek luźny bardziej, gdzie można w miarę swobodnie wyjść. Okej. Dobra. No. To idziemy sobie. Wychodzimy tutaj. Grzegorz już się zbliża. No, ale my wychodzimy, w ogóle piękny ten korytarz jest.
Tak, super wyprofilowany.
On jest kuty ręcznie.
Ręcznie kuty, dokładnie.
Tutaj ktoś naprawdę dużo roboty zrobił, ale powiedz mi, czy górale mówię, górnicy kiedyś byli takimi niskimi ludźmi, czy to jest oszczędność?
Oszczędność raczej.
Aha.
No jest trochę jednak tutaj, podejrzewam, podsypane.
No na pewno, trochę tak.
Dobra.
Biorę przynajmniej.
To wyłazimy.
Andrzej, możesz dzwonić, masz mój numer.
Ja myślałem, że nie chcesz ze mną gadać.
No jak nie, przecież komentowałem ci film. Widziałem, jak pisałeś, żebym się odezwał.
Lecimy.
No właśnie.
Proszę, proszę wychodzić.
Na brzuchu, tak?
Tak.
Jesteśmy już przy wejściu. Niby krótki kawałek, ale też nie jest najłatwiejszy. Czemu na brzuchu?
Nie wiem, no jakoś.
A nie lepiej na plecach tutaj?
Nie, bo nie ma się odepchnąć.
Ale tam się nie odwrócisz.
Odwróci się, tam jest sporo miejsca.
Tak?
Na dwóch takich Andrzejów.
Nie ma nawet o czym gadać.
No to chyba dwoma rękoma można wejść.
Tak.
Normalne wyjście tam było.
Nie jest źle.
Tam było, tu jest na plecach i na brzuchu, to jest koniec.
Sami widzicie, to nie jest takie proste. Komuś się wydaje, że nagranie takiego filmu to jest 10 minut. Ale to jest mnóstwo pracy. Fizycznej przede wszystkim. Ja tu myślałem właśnie, żeby tą łopatę wziąć i rozkopać trochę to wejście.
Mamy też haczkę, można wybrać. Ale to czy jest sens teraz?
No, to co?
Lepiej dzisiaj eksplorować, a...
Ale... Aha, okej. Ale to znowu wy będziecie robić.
No ktoś musi to robić, nie?
<laughs> Są takie rozmowy w sztolniach. Ktoś musi to robić. Zobaczcie, <laughs> jak on zapierdziela. Piachu tam się sypie. No to jakbyśmy trochę rozkopali, myślę, że byłoby dużo wygodniej, dużo łatwiej wychodzić.
Jestem.
Jak tam, panie Grzegorzu, żyjecie?
Żyjemy, ekstra jest. O, pajączek sobie chodzi. Dobrze, że nie pierwszy chodziłem, to wy zebraliście to, co już wyndało ze stropu.
Tak, trochę tak. Ale tam zimnem czuć. Panowie, no wychodzimy.
Tak, śmiało.
Daniel tam jest?
Dyspozycji.
Opa.
Czekaj chwilę. Nakręcę cię, jak wychodzisz.
Okej.
Podeślę ci potem, wiesz, ten mam z wejścia i z wyjścia będziesz miał. To sobie domontujesz.
Okej. Dobra. Jo, ale będę pofilmowany dzisiaj, masakra.
To idzie, Tomek?
Tak, ja idę.
No to zapraszam.
Czekaj, czekaj, bo Grzegorz coś tam chciał zrobić.
Aha, okej.
Dobra, kręcę.
Zobaczcie, jaka mała dziurka. Opa.
Andrzej?
O. Trzymaj. Aha, weźmiesz?
O, tak, oczywiście.
Najgorsze są te końcówki, żeby tutaj się wydostać. I wtedy najmniej siły jest. Opa. Opa, kurde, ludzie, jaką wyście zrobili tutaj robotę.
Andrzeju?
O, rewelacja.
Przejmij kamerkę. Ale rzeczywiście. Nogę możesz sobie tam postawić, możesz sobie tu postawić.
Czekaj, ja wychodziłem ostatnio inaczej.
Skorzystaj z pomocy.
Tak. Do przodu troszeczkę, bo ci będą gałęzie blokowały.
Możesz tam sobie usiąść, jakbyś chciał.
Ja mam długie nogi.
Dobra.
<laughs> To jest w ogóle wesołe, tam było gorąco.
Grzegorz?
A tu jest zimno.
A tu jest może nie tyle zimno, co jest rzeźko
Rzeź.
Odebrać torbę?
i przede wszystkim jest śnieg.
Ma plecak?
Andrzej już jest. Teraz czekamy na Grzegorza. Idziesz, Grzegorz?
A odbierze pewnie mu szpej.
Czasami lepiej nie wiedzieć.
O, to dwa odcinki z tego wyszły spokojnie.
Na pewno, mam taką nadzieję.
Taki zestaw ekipy to życzyłbym każdemu. Andrzej ubiera ubranie kościołowe teraz, żeby znowu wyglądać pięknie.
W sumie jak się wchodzi do dziury, to one sobie nie przeszkadzają. One nigdy tam nie zawracają, nie zagradzają drogi i żyją sobie same.
Jakbyśmy tak z 2-3 tygodnie, nie no, przesadzam. Kilka miesięcy temu, jakby mi ktoś powiedział, że będę w coś takiego właził. Nie, ja to powtarzam wielokrotnie, bo oni, czyli Andrzej i Daniel, zrobili taką robotę, że to jest po prostu niesamowite.
Odbieram. Dziękuję.
Trzeba powyciągać różne rzeczy. Grzegorz ofotografowany i zobaczcie przy okazji, jak się wydostaje z tej dziury. Bo dziura jest naprawdę mała, ale jak na pięcioletni rozbrat, to radzi sobie doskonale.
No nie sądziłem, że wejdę dzisiaj.
No jak nie sądziłem. Ale patrzcie, najciekawsze w tym wszystkim jest to, że człowiek z Lubuskiego, <laughs> z daleka, tak trochę powiązał, swoją drogą, o sobie mówię, tak trochę powiązał ludzi z Bielawy, którzy, mam nadzieję, będą teraz współpracować, bo to jest ekipa ludzi, którzy mają wielkie pojęcie na temat tego, co robią.
Postaw sobie nogę na moją. Obróć się najlepiej przodem do ściany, w drugą stronę. Stawiaj nogę gdzie ci potrzeba na... Śmiało, śmiało.
Ja sobie obrócę tylko.
Jest to ich pasją.
No.
Uważaj tylko na to, bo to często haczy. Te kijki takie przeszkadzają.
Okej.
Jak chcesz, to ci rękę podam.
Nie.
Okej, bo to czasem jest wygodniej. No i kończąc temat, ekipa ludzi, która robi świetną robotę i teraz może będą robić dalej. Grzegorz pozyskał nowe miejsce, jakby chciał uciec przed żoną. W razie jak będzie na niego krzyczeć, to przychodzi sobie i mówi, że idzie z psem. Masz psa?
Nie, cottage.
No kota nie wyprowadzisz, ja też mam koty, ale mam 9 w tym momencie. <laughs> W każdym razie chodzi o to, że będzie mógł sobie przyjść, pooglądać skałki, bo mówi, że jest pięknie. Chłopaki mają tutaj dużo roboty, bo w tych górkach jeszcze naprawdę tych sztolni jest dużo i mam nadzieję, że będą je odkrywać i będziemy mogli je wam pokazywać. Mówię, będziemy mogli, bo siebie również chciałbym wpisać jakby w ten zestaw, a oni otworzą wreszcie kanał i będziemy mieli tutaj naprawdę, naprawdę świetną robotę.
Trzymajcie się ciepło, pamiętajcie o tych wszystkich mediach społecznościowych z napisem Podróże za stówę, Geopasja i oczywiście Andrzej H. Pozdrawiamy i do usłyszenia, do zobaczenia za tydzień. Pa!